Cześć, nazywam się Marcus Jakobsson i jestem kierownikiem do spraw zarządzania kategorią produktów wellness.
Hi there, I'm Marcus Jacobson, managing the wellness category from here in the Stockholm offices.
Pracuję w biurze w Sztokholmie, gdzie przez ostatnie 10 lat rozwijamy unikalne suplementy diety i produkty spożywcze.
We have been developing this unique dietary supplements and nutritional products for the last 10 years. And I guess you'd like to know who's developed them and what's inside them.
Zapewne jesteście ciekawi, kto opracował te produkty oraz jaki jest ich skład.
Let's check it out.
Sprawdźmy to.
We are in the south of Sweden at Igelösa Life Science Community.
Nasze laboratorium znajduje się na południu Szwecji w Towarzystwie Nauk Przyrodniczych Igelösa.
This is the home of Wellness by Oriflame, where our products have been developed, led by Professor Stig Steen and his team.
To tu powstaje linia produktów Wellness by Oriflame opracowanych przez profesora Stig Steena i jego zespół.
Apart from Stig Steen, you will also meet the other main researchers involved in developing Wellness by Oriflame.
Poza Stig Steenem jest jeszcze wielu pracowników naukowych zaangażowanych w rozwijanie produktów wellness.
Those are Dr.
Należą do nich dr Åke Lignell, główny specjalista prowadzący badania nad astaksantyną, Steve Barton, starszy dyrektor do spraw opracowywania formuł
Åke Lignell, leading researcher in astaxanthin, Steve Barton, Senior Director for Skincare Formulation Development at Oriflame, and Eva Larsson, nutritionist at Igelösa.
oraz specjalista do spraw żywienia w Centrum Igelösa Ewa Larsson.
Here at the Igelösa kitchen, the Natural Balance Shake flavors are finalized, but the ingredients, they come from someplace else.
W tej oto kuchni powstaje ostateczny smak koktajli Natural Balance.
The Swedish nature. All the key ingredients in the Natural Balance Shake are purely natural.
Wszystkie główne składniki koktajli to naturalne produkty szwedzkiego pochodzenia.
They come from Swedish nature. Why is this so important and good?
Dlaczego jest to ważne? Zapytajmy specjalistów.
Let's ask the scientists.
Yeah, the story started for about 10 years ago, and when I realized that my patient that was very sick needed some extra nutrition to tolerate a very tough therapy.
Wszystko zaczęło się 10 lat temu, gdy uświadomiłem sobie, że mój ciężko chory pacjent, aby przejść trudny proces leczenia, wymaga specjalnego sposobu odżywiania. Właśnie wtedy opracowałem koktajl Natural Balance oparty na bazie najlepszych składników pochodzenia naturalnego.
And then I developed from the best natural ingredients this Natural Balance Shake, so that the body can get everything it needs.
Jak dowodzą wyniki badań naukowych, nawet w krajach zachodnich większość ludzi nie dostarcza swojemu organizmowi dostatecznie dużo substancji odżywczych.
Scientific studies shows that even in the West, most people don't get all the nutrition they need.
Co więcej, mają oni tendencję do spożywania zbyt dużej ilości jedzenia.
Even if they get a lot of calories, they don't get the essential nutrition they need, and then they overeat.
Koktajl Natural Balance zapewnia organizmowi odpowiednią ilość potrzebnych składników żywieniowych.
So this Natural Balance Shake gives them everything the body needs, and then the body, so to say, calm down, they get satisfied and eat less.
A gdy odżywcze potrzeby organizmu zostają zaspokojone, wtedy nie odczuwamy głodu i jemy mniej.
The key ingredients of the Natural Balance Shake come from selected areas in Sweden to preserve the uniqueness and quality of the products.
Główne składniki koktajlu Natural Balance pochodzą z wyselekcjonowanych miejsc w Szwecji. Ma to zapewnić niepowtarzalność oraz wysoką jakość produktów. W ich skład wchodzą białka z trzech naturalnych źródeł: zielonego groszku, serwatki oraz jaj.
It includes three protein sources: pea, whey, and egg. Pea protein is a highly rich protein, sometimes called the meat of the vegetable kingdom.
Białko zawarte w zielonym groszku jest wysokowartościowe, czasem określane mianem mięsnego odpowiednika białek roślinnych.
Whey protein, which comes from milk, is found to be the most biologically potent of all proteins.
Białko serwatki jest zawarte w mleku i spośród wszystkich białek przyjmuje ono maksymalną wartość biologiczną.
And for egg protein, we use eggs from specially healthy fed chicken for optimal balance of omega-3 and 6.
Białka jajek uzyskiwane są natomiast z jaj kur karmionych specjalną, ekologiczną paszą i stanowią źródło najlepszej proporcji tłuszczów omega-3 i 6.
The Natural Balance Shake also includes fibers from sugar beet root, rosehip, and apple to optimize the formula for healthy nutritional intake.
Koktajl Natural Balance zawiera też błonnik uzyskany z buraków cukrowych, owoców dzikiej róży i jabłek, który poprawia wchłanianie odżywczych wartości spożywanych posiłków.
We produce Natural Balance Shake in Germany. The production is Certified according to the highest international food standards.
Koktajl Natural Balance jest produkowany w Niemczech zgodnie z najwyższymi standardami jakości żywienia.
It means high quality, safety, and effectiveness of the product.
Pomoże on Ci utrzymać odpowiednią masę ciała oraz zyskać pełnię koncentracji i energii.
Use Natural Balance Shake and you will lose weight and keep it off. You will be focused and energized.
Na potwierdzenie tych tez przeprowadzono badania, których wyniki są zaskakująco dobre.
To prove it, scientific studies have been made and the results have been great.
Nie spodziewałem się tak dobrych rezultatów.
I was positively surprised by this study.
Myślałem, że w ciągu pierwszego roku stosowania koktajlu Natural Balance można schudnąć 3 kg.
I had expected a weight loss of 3 kilograms per year, but the first year it was 9 kilo.
Jednak wyniki badań pokazały, że stosując odpowiednią dietę można stracić nawet do 9 kg.
And the second year, when most people regain weight, they lost a further 4 kilo.
Badania udowodniły też, że w drugim roku stosowania produktu, gdy wiele osób będących na
That was surprising.
So, summarizing Natural Balance Shake, the product scientifically developed in Sweden over more than 8 years, contains purely natural nutritional ingredients, safe pharmaceutical standard production, and effective results.
diecie przybiera na wadze, można zrzucić kolejne 4 kg. Podsumowując, koktajl Natural Balance to szwedzki produkt, nad którym pracujemy już ponad 8 lat. Zawiera on odżywcze składniki pochodzenia naturalnego i powstaje zgodnie ze standardami bezpieczeństwa stosowanymi przy produkcji preparatów farmaceutycznych.
Use